Moje drogi, witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym w dzisiejszym wideo zrobić takie nieduże podsumowanie z moich ostatnich doświadczeń, które myślę, że też dla Was się przyda w jakimś aspekcie, żeby lepiej po prostu kontrolować swoje myśli, może bardziej zrozumieć i tak sobie uświadomić swoje myśli i jak one wpływają na Wasze zdrowie, a będę opowiadała na swoim przykładzie. Wiecie, dziewczyny, dzisiaj jest poniedziałek, jak to nagrywam, a to wszystko, o czym będę mówiła, to tak mniej więcej się o niedzieli będzie dotyczyło. Ja zwykle Wam zawsze mówię, że w niedzielę odpoczywajcie, zróbcie coś dla siebie i coś dobrego. I to bardzo ma duże znaczenie, dziewczyny. Ja chcę, żebyście po tym wideo po prostu tak zrozumieli i wyniosli z tego to, że czas na odpoczynek to jest po prostu chyba dwa razy więcej niż produktywność i niż to, żeby tam coś zrobić takiego dobrego, fajnego. Bo ja to zawsze tak mówię <laughs> dla Was, żeby to robić, przypominam, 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 ale sama ja tego nie robię, bo ja muszę nagrać nowe wideo, napisać newsletter, wysłać newsletter, odpowiedzieć na komentarze, coś tam jeszcze sprawdzić, przygotować jakieś nowe wideo, jakiś plan zrobić, coś poczytać, do tego się przygotować w jakiś sposób. I tak dalej non-stop. I to są moje weekendy. Podczas gdy w ciągu tygodnia ja pracuję, bardzo dużo pracuję. Ostatnio ja po prostu też mam dodatkową pracę na siebie, bo ta dziewczyna, co mi pomagała, ona teraz pomaga komuś innemu, więc ja teraz tak naprawdę pracuję za dwie osoby w pracy, więc jakby ja już jestem przemęczona w pracy, a jeszcze te weekendy wszystkie są poświęcone temu, że ja pracuję tutaj na YouTubie, coś um, próbuję, albo nie tylko próbuję, ale coś, coś robię, produkuję wideo i nie tylko. I dlatego jestem cały czas, wiecie, w takim stanie, że nie mogę jakoś pozwo- nie mogę pozwolić sobie odpocząć. I ja myślę, że jeśli wy jesteście też kobietą, w sensie, a nawet nie obowiązkowo, ta, w każdym, w sensie ja myślę, że po prostu to bardziej tak dotyczy może kobiety w takim wieku trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, gdy to życie jest bardzo intensywne. Dlatego szczególnie, bo kobiety mają zwykle dzieci. Ja nie mam dzieci, ale zwykle kobiety mają małe dzieci i to bardzo wtedy intensywnie jest, gdy to się łączy z karierą. Ale jeśli ktoś ma więcej dzieci i nawet no, nie ma, nie, nie, nie trzeba chodzić do pracy, to i tak to jest bardzo intensywnie. I jest bardzo dużo obowiązków i jakby takie uczucie, że no wszystko tylko ty musisz tym się zająć, bo no a kto inny? I to tak naprawdę takie tylko uczucie. Ja często w swoim życiu, jeśli tak mogłam to odpuścić i sobie powiedzieć, a okej, dobra, ktoś to może zrobi, to jakoś mi, to, to, to wiecie, tak i samej łatwo było i to samo jakoś się zrobiło w końcu. Ale to trzeba, wiecie, pozwolić tak sobie jakoś, no pozbyć się tej odpowiedzialności może, tak, takiego uczucia też wa- ważności, że to tylko ja mogę tym się zająć, że nikt inny nie jest tak dobry, tak, żeby tym się zająć. Nikt nie może tak zrobić dobrze jak ja. Ja mam takie na przykład czasami przekonanie, że no trudno jest Delegować, tak? Bo te osoby często trzeba coś poprawić albo coś, ale i tak ja miałam na przykład takie no, zbyt mocne uczucie odpowiedzialności w odniesieniu do sprzątania. Moja pani sprzątająca naprawdę dotychczas są problemy, ja non stop muszę jej coś powtarzać. Mówiłam jej, tłumaczyłam już chyba z pięć razy, nie żartuję, cztery albo pięć razy jej konkretnie mówiłam, jak wyprasować mankiety. Dzisiaj ona była w piątek, prasowała, dzisiaj zabierałam swoją koszulę i jeszcze wspomniałam jej w piątek. Pamiętaj, to są moje koszule, więc te mankiety muszą być idealnie wyprasowane. Jedna koszula jest ok, druga jest znowu koszmar, jak to jest wyprasowane, więc no i, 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 i to trudno jest odpuścić. No ja po prostu sama po prostu to przerabiam, tak? E, tak sobie postanowiłam, że okej, dzisiaj się jasno zagniewałam, ale poprzednie razy już jakoś doszłam do tego, że się nawet nie gniewałam. Myślałam, okej, no dobra, powiem jej poprawić albo sama poprawię, już to tyle z tym. Ale sens w tym, że to każde takie zagniewanie się, to jakieś takie mm, zdenerwowanie, jakieś martwienie się, tak? Bo w każdej sytuacji będzie troszkę inna emocja jej towarzyszyła. To wszystko są takie no, uczucia, które są negatywne dla nas, wpływają też negatywnie na nas. I tutaj też co chcę Wam powiedzieć, że czasami my na siebie nakładamy zbyt dużo tej odpowiedzialności i szczególnie gdy to są czasami takie rzeczy nie tak bardzo ważne, jak na przykład te moje koszule. Dlaczego daję taki przykład dla Was? Bo w końcu to nie jest aż takie ważne. Ja teraz po prostu y, sprawdzam każdą swoją koszulę. Postanowiłam po prostu, wiecie, jak ja mogę temu zapobiec, y, żeby to po prostu, no istnieje i istnieje, ale żebym ja w jakiś taki um, normalny sposób mogła z tym żyć, po prostu sprawdzam, bo ja wcześniej zawsze założę koszulę, zapnę i tylko odwracam mankiet, a on jest źle zaprasowany. No i myślę z samego rana, wiecie, się zbieram do pracy, więc to nie było fajne. Teraz od razu sprawdzam już tak, wiecie, pomyślałam, że okej, dobra, tyle z tym. Sama to zrobię. Jakoś później, sama to zrobię i, i to za jakiś czas, tak? Nie to, że teraz od razu tym ty, będę gonić to robić, tak? To niektóre rzeczy też mogą zaczekać. Jeszcze to chcę Wam powiedzieć, dziewczyny, że bardzo ważne jest, aby wiedzieć, które rzeczy mogą zaczekać, a które nie mogą. I to fajnie się robi, gdy to zapiszemy na kartce, bo nawet jeśli Wam wygląda, że Wy możecie to zrobić u siebie w głowie, a mi bardzo często osobiście wygląda, że ja mogę to zrobić w głowie, tylko później ja zaczynam rozumieć, że okej, ja znowu zrobiłam na początku wszystkie rzeczy, które mogły tak naprawdę zaczekać, <laughs> a wszystkie rzeczy, które nie powinny czekać, ja tego nie zrobiłam.
I chociaż ja byłam pewna, że ja wiem, które trzeba zrobić. Więc ja Wam też radzę zapisać po prostu na kartce. Planujecie swój dzień, planujecie swój tydzień i macie na przykład dziesięć dwadzieścia rzeczy, które chcecie zrobić. Takie duże, ambitne plany. Wypisujecie je wszystkie na kartce i później wybieracie z tego, które z nich naprawdę warte są zrobienia, w sensie, że warte są naprawdę bardzo ważne i pilne, to są najlepiej oczywiście tak zrobić, ale po prostu które z nich są najważniejsze dla Was, tak, dla Waszego życia, żeby to się tutaj wszystko rozwijało w tym kierunku, w jakim Wy chcecie i na tym się skupiacie jako pierwsze. A cała reszta pójdzie później, jeśli zostanie Wam czas, tak? A jeśli nie zostanie, no to przełożycie to na następny tydzień i nic, nic się nie stanie. Ponieważ naprawdę my bardzo często wpadamy w tę pułapkę, że zaczynamy od tych rzeczy, które są nie takie ważne. To jest to jeden bardzo ważny też punkt. I, i kolejny punkt to jest to, że to przynajmniej ja tak mam. Ja nie wiem, czy Wy tak macie, dziewczyny. Napiszcie mi też w komentarzu, jak, jak Wy się czujecie z tymi punktami, co na początku powiedziałam, jak Wy reagujecie na takie różne rzeczy i z tym punktem, czy też tak macie, czy nie. Ale ja osobiście mm, zauważyłam ostatnio, że ja mam tak dużo różnych planów, co ja chcę zrobić i wszystko, i oczywiście tego nie zapisałam tego na kartce, nie zapisuję na razie. Um, I y, ja myślę, że wszystkie one są takie ważne, wszystko to chcę zrobić z bardzo różnych dziedzin, tam jakieś osobiste rzeczy załatwić, jakieś ciasto chciałam upiec wczoraj, wideo nagrać i jedno, i drugie, i dla Was, i na kanał, i tam jeszcze jakieś tam współpracę, jeszcze coś. W końcu wczoraj, po takich ambitnych planach, już jeszcze, jeszcze które ja sobie wszystkie przypomniałam w sobotę wieczorem, pomyślałam, aha, i to zrobię, i to, i tamto, a robiąc tamto zrobię to, i zrobię to, i, i, i było tego tak dużo, że już się obudziłam w niedzielę, mając migrenę. Nie taką bardzo mocną, ale taką, wiecie, taką nieprzyjemną, że nic się nie dało robić. I ja już to czułam tak w nocy, że już ta migrena mnie dopada. I, i jeszcze dziewczyny, z tym update'em z, z moją migrenę, troszkę później powiem. Wypi-, wy-, wypiłam tabletkę, którą wystawił mi lekarz i y, poleżałam i tak sobie, wiecie, jak leżałam, to sobie myślałam, że okej, ta migrena przyszła po to, y, żeby mi coś powiedzieć, że ja coś robię nie tak. No bo tak, no bo tak po prostu no nie, nie przychodzi, ja myślę, jakaś choroba. Głównie przychodzi w, po to, żeby nam coś powiedzieć, coś, moje ciało po prostu samo wywołało tę migrenę, żeby mi coś powiedzieć. I powiedzieć ono głównie chciało to, że ono nie chce pracować, ono nie chce nagrywać tyle wideo. Ono chce odpocząć, bo dzisiaj jest niedziela. I po prostu dlatego, że też pracowała bardzo intensywnie cały tydzień i że teraz już no może jest jakiś moment na jakiś taki spokój, no bo ja sama mam taki zapał, mam taką energię, mam takie pomysły, że ja chcę dalej, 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 wiecie, jak takim no koniu, na którym jedziemy, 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 no w końcu on po prostu pada i umiera.
Więc żeby on nie padł w jakimś momencie i nie umarł, dlatego ciało ono jest takie mądre, daje na przykład nam migrenę, żeby się jakoś tak uspokoić troszkę. No i powiem Wam, dziewczyny, że mm, też to jak ja teraz, jako że ja sobie już jestem w stu procentach pewna, że moja migrena jest powiązana z oczywiście zmęczeniem fizycznym, ale także ze stresem. Ja teraz później jeszcze też po tej tabletce mi nie do końca przeszła, ja później jeszcze wzięłam uspokajające takie tabletki, ja mam chińskie, leka-, lekarz mi dała takie tabletki e, ziołowe i jeszcze to wypiłam i jeszcze raz pospałam i już później mi się uspokoiła ta migrena, więc to bardzo dobrze też pokazuje to, że ta migrena związana jest ze stresem i z takim uczuciem przeładowania, że ja przez cały czas ba- bardzo mocno no, wymagam, zbyt dużo wymagam od siebie. Nie daję czasu na odpoczynek. I potem też rozmawiałam z mamą i ona mi powiedziała, no to ty zrób, tak jak ty mówisz, czas dla siebie, coś, niczym się nie zajmuj, nie, niczym się nie zajmuj. Nie pracuj, żadnych kanałów, żadnych wideo, nic, nie rób nic, zrób coś dla siebie. I słuchajcie, i nie sprzątać w domu, też pomyślałam, że nie, sprzątać w domu to przecież praca, pomyślałam, że nie, tym też nie mogę się zajmować. I ja nie wiedziałam, czym ja muszę się zająć. Ja naprawdę chodziłam z kąta w kąt, aż później zaczęłam tam coś yy, układać, jakieś rzeczy, bo mi się zachciało to zrobić. Myślałam, umyję może okno, <laughs> bo ja bardzo lubię myć okna. <laughs> To mnie uspokaja bardzo. E, ale było już ciemno, więc pomyślałam, okej, może innym razem. I słuchajcie, ja w końcu nie wiedziałam, czym ja mam się zająć. W końcu coś zjadłam, posiedziałam, pooglądałam troszkę film. A, więc i wiecie, ja wiem, czym ja się w końcu zaczęłam zajmować. Odpaliłam sobie jakiś stary film, który mam na komputerze, chyba z ponad sześć czy siedem lat, może i nawet i więcej, na komputerze, który nie oglądałam, <laughs> o ma- malarzach. To była jakaś taka, taka seria różnych malarzy i tam był Dürer. Ja sobie to zostawiłam, żeby jeszcze raz pooglądać, bo to ja oglądałam bardzo dawno, chciałam jeszcze raz pooglądać. No i pooglądałam na przykład taki film, czyli coś, co zostawiłam sobie z, ki- z ponad kilka lat temu <laughs> do nadrobienia, tylko teraz pooglądałam. Fajnie oczywiście było, ale nie bardzo fajne było uświadomienie sobie, że ja nawet nie wiem, czym się zająć, gdy ja odpoczywam. Czasami jak odpoczywam, to przyjmuję może wannę, takie, takie zajęcia robię, ale jeśli to nie jest wieczór, ani rano, gdy zajmuję się jakąś taką bardziej pielęgnacją ciała, to ja nie wiem, czym ja mam się zająć. Naprawdę. Jakby ja non-stop pracuję. Mogłabym oczywiście poczytać książkę. To ja myślałam, tak wiecie, myślałam, może poczytam książkę. To jest jedyne takie zajęcie, które jeszcze ja jakby wiem, że mogłabym tym się zająć, ale resztę nie. Ja non-stop chciałam zająć się, wiecie, jakimś wiązaniem albo szydełkowaniem, tak tego i nie rozpoczęłam, więc i nie mogę te, do tego powrócić w jakiś taki sposób. Dobra, ale to jest to, dziewczyny, żebyście wy sobie zapostan- no, przyjrzały się do swego życia Czy wy macie czym się zająć w takie momenty, gdy nie robicie żadnej pracy, gdy robicie coś dla siebie? I ja tak, wiecie, pomyślałam, no ale co dla siebie? Co jest takim relaksującym dla mnie, tak? Więc to zadajcie sobie pytanie i zastanówcie się. I jeśli wy będziecie zadawać sobie to pytanie częściej, i ja sobie też, to znajdziecie tę odpowiedź. Bo nawet ja tutaj wam nagrywając wideo, ja już wam mówię, mogłabym książkę poczytać, zacząć coś wiązać, coś drukować, wyszywać. Ja bardzo te rzeczy lubię. No i, ta, i takimi rzeczami się zająć, albo coś pooglądać, e, jakieś filmy takie, które mi się bardzo podobają, tak? Coś takiego relaksującego i tylko samej. I ja jeszcze lubię, żeby to samej być w tym, w tym momencie. No i tak, y, dlatego też zastanówcie się i mm, ja teraz sobie postanowiłam, że chyba będę mm, próbować, no muszę tak powiedzieć, bo inaczej jak mi się nie uda, to będę myślała, że, <laughs> że nie udało mi się. Dobra, żartuję. Ja teraz będę, postanowiłam sobie, że będę robić tak, że pół dnia w niedzielę, na przykład od dwunastej myślę, albo może od pierwszej, albo od drugiej. Zobaczymy, jak to mi będzie się udawało. Do wieczora nie będę robić nic, naprawdę. Ani prania, ani sprzątania, ani tutaj czytania jakichś materiałów do wideo, albo jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nic nie będę robić, co jest dla mnie taką moją codzienną pracą, tak? Gotować też nie będę, bo to jest też taka codzienna praca. I ja Was zachęcam też zrobić też coś takiego podobnego, żeby sobie znaleźć ten taki czas. Ja myślę, że niedziela jest bardzo dobrym takim momentem na to, ale może dla Was to być jakiś inny dzień, tak? To zależy od Was. I zacząć, no wiecie, przynajmniej to jest dwie godziny, jakieś może dwie, trzy godziny, jeśli nie możecie więcej. Ale mm, ja sobie postawiłam tak, myślę, że od drugiej do wieczoru samego mm, to tak jest możliwość, żeby tak, mm, tak to zrobić. No. I w końcu, dziewczyny, no dzisiaj obudziłam się i migrena mi minęła. I czuję się dobrze i nawet nagrywam dla Was wideo. To jest cała taka, no, zagadka tego, jak funkcjonuje nasz mózg, jak funkcjonuje nasze ciało, ale też to, co ja takie nowum, co ja zrobiłam w tym, to żeby nie walczyć z tym bólem, nie walczyć z tą chorobą, nie sprzeciwiać się temu, ale to tak jakoś przyjąć, przyjąć to jako część mnie. I myślę, że tym razem mi się to udało i dlatego ta migrena też tak szybko minęła. Bo ja nie walczyłam z nią i nie wypychałam ją jak poprzednio. Mm. I jakieś te inne swoje choroby też, ale przyjęłam ją jako, jako w taki sposób, że okej, chodź tutaj, to ja wam teraz mówię, że wy tak możecie robić, że chodź tutaj, okej, okay, bądź tam obok mnie, przytul się do mnie, albo ja cię przytulę, powiedz mi, po co ty przyszłaś, po co ty tutaj jesteś, ja jestem pewna, jest, ja wiem, że ty przyszłaś, żeby mi coś powiedzieć ważnego, co ja muszę wziąć pod uwagę w swoim życiu, co muszę zmienić, powiedz mi proszę.
Ja Cię chcę przyjąć, żeby po prostu no, naprawić coś w swoim życiu i iść w tą drogą, tą ścieżką iść, która jest dla mnie najlepsza, tak? Coś takiego. Każda z Was myśli jakieś takie może swoje y, słowa znaleźć. To ważne też to uczucie po prostu tutaj złapać, żeby ono, żeby to tak dobrze poczuć to, tak? A te słowa to są takie naprowadzające Was do tego uczucia. No i dlatego myślę, że coś tutaj może troszkę się już w dobrym kierunku poruszyło. A taki update co do mojej migreny, to słuchajcie, już dwa razy byłam u neurologa i ja też zrobiłam rezonans magnetyczny swojego mózgu. I powiem Wam, dziewczyny, że no tam nic nie znalazł ten neurolog i, i tyle, że powiedział, wystawił mi lek, Frimig on się nazywa, ale to jest taki sumatryptan, to takie te leki na migrenę. I ja teraz wzięłam go właśnie połówkę, bo ja się bałam ten lek brać. pięćdziesiąt miligramów on mi wystawił, ja połówkę tego wzięłam i tak nie do końca ona mi pomogła, więc myślę, że można brać tą, tą cały lek, ale po prostu od, od tych leków jest, są, wiecie, jakieś tam dużo, <laughs> dużo jest jakichś ubocznych, jakichś tam skutków, których ja po prostu tak się martwiłam, jak to, jak to i jak. Dlatego tak nie chciałam od razu całej brać tabletki i też mi neurolog powiedział, no okej, jeśli pani się boi, to od połówki możemy zacząć. I ja tak poczułam, że, że właśnie działa ten lek w tym kierunku, jak, jak i potrzebuję. Bo ten lek, on zwęża naczynka krwionośne. Jak migrena, to ja rozumiem, że one się rozszerzają, a on je zwęża. I ja też poczułam to, że to tak jakby mi się tak zaczęło coś rozpuszczać, tak jakby rozcieńczać, jakby więcej wody się dodało i to ta, ten ból tak się troszkę rozcieńczył, ale nie znikł całkowicie. A już później te uspokajające tabletki mi dobrze pomogły. No, więc takie tutaj e, sprawy z tym, więc po prostu jeśli że Wy macie migrenę, to też Wam tak radzę. No, i te leki mi nikt nie chciał wystawić wcześniej, bo mi te leki też doradzała już koleżanka w pracy, która też ma migreny. Ona mi mówiła, że ten sumatryptan to bardzo y, jej pomógł. Czekajcie, zaraz zobaczę, czy na pewno sumatryptan. Um, co ja tutaj mówię? Frimig pięćdziesiąt na pewno. I teraz zobaczę, to są moje tabletki, które on mi wystawił. I teraz zobaczę, jak jest tutaj... E, tak, sumatryptan, tak. E, to jak nazywa się ta po prostu... Czekajcie, jak, nie wiem, jak, co to się nazywa? A, substancja czynna. O, sumatryptan. No, więc, więc myślę, że to, to jest to, ale oczywiście te wszystkie, no, w sensie nie wszystkie, ale niektóre właśnie te bóle jakieś i tak dalej, ja widzę, że one mają bardzo szerokie podłoże psychologiczne, więc dziewczyny, dlatego o tym tak długo mówię, o tym nagrywam wideo, może Wam już jest nudno i nieciekawie, wy myślicie, o Boże, Violeta znowu o swoich problemach i bolączkach, ale chcę Wam po prostu to donieść, żebyście zaczęły tak po prostu myśleć Taką świadomość rozwijać, po prostu taką myśl zarodzić, że niektóre rzeczy, niektóre problemy, niektóre bóle, które nas, którymi się zmagamy, które nam wyglądają, no nie, one są takie prawdziwe, takie realistyczne, na pewno to coś jest źle z tym narządem albo jeszcze i tak dalej, one są psychologiczne. One są od tego, że mamy za dużo stresu, mamy za dużo jakichś myśli negatywnych w głowie, albo za dużo od siebie wymagamy, tak bardzo siebie takim ściskamy po prostu, tak w, wymagacz taki żyje w głowie. Ja chodzę na psychoterapię i moja psychoterapeutka nazywa to wymagacz taki, który wymaga, że robisz, robisz, robisz. Więc te wszystkie rzeczy, one naprawdę mogą bardzo dużo wpływać na to, że mamy te problemy mm, zdrowotne. Więc tylko na to chcę bardzo Wam zwrócić uwagę, żebyście Wy zaczęły tak też jakoś w tym kierunku tak, tak no, sprawdzać to i zwracać na to uwagę. To trzeba non-stop siebie obserwować i non-stop obserwować siebie, co się wydarzyło, że mam migrenę. Ja teraz między innymi też prowadzę taki pamiętnik migreny, że wpisuję sobie, co się wydarzyło i tak chcę też wpisywać, nawet zacząć każdy dzień, jeśli mi się uda, co się wydarzyło, co mnie zdenerwowało, dlaczego ja zasmuciłam się, jakie myśli miałam i tak dalej, takie, które mnie smucą, żeby to po prostu naprawdę bardzo dostrzec, co, jak się zmieniało, że ja później tak się czuję albo inaczej. No, bo jakby chcę już tak, wiecie, bardzo wykonkretyzować, bo ja już jakby doszłam do tego, że mam złe myśli, wymagam od siebie, myślę, że czegoś nie zrobiłam, bach, zaczyna mi coś boleć. Później ja się wykuruję, wykuruję, zaczynam mieć dobre myśli, bo o, chcę być tylko zdrowa, zdrowa, mam dobre myśli, że o, będzie wszystko dobrze. I później jest wszystko dobrze, dobrze, a później znowu jakieś te myśli, myśli mm, negatywne, bach, znowu coś mnie boli. Więc takie powtarzające się po prostu scenariusze. Ja już do tego jakby doszłam, ale jeszcze chcę tak bardziej no to doszlifować i zobaczyć konkretnie, co tam za takie myśli i co, jak tam na to wpływa. Dobra dziewczyny, napiszcie mi w komentarzu obowiązkowo, co wy myślicie o tym wideo, co wam się tutaj odezwało, co jest wam takie mm, bliskie też, jakie myśli, jakie przemyślenia i też no, jak, jak chcecie się podzielić, to podzielcie się jakieś, jeśli macie jakieś bóle, tak, czy to psychologicznie myślicie u was jest też związane, czy nie. Jak nie chcecie dzielić się, to nie trzeba, bo to może bardziej takie osobiste tutaj już, no, takie naprawdę osobiste tematy. No, dajcie mi znać, jak wam to, co wy myślicie na ten temat też, czy to w jakiś no, sposób coś wam tutaj jest takiego, co się, co może miałyście jakieś doświadczenie, albo coś, może też myślicie w jakiś taki te, w taką, w takim kierunku, to myślę, że też będzie dla mnie bardzo Korzystne i to zawsze jest bardzo dobre, gdy Wy mi piszecie, co Wam tam, wiecie, się spodobało, co, co, no, co tak bardzo przykuło Waszą uwagę, bo to może być całkowicie coś innego niż na co ja zwracam uwagę. I to jest zawsze fajne, dla mnie też bardzo pomaga w jakimś stworzeniu nowych treści dla Was, tak? Więc dziękuję Wam bardzo, dziewczyny, za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, bądźcie zdrowe, dbajcie o siebie i ja myślę, że to takie powinno być nasze łączne postanowienie, że wybieramy jeden dzień, kiedy my odpoczywamy. Minimum dwie godziny, dziewczyny, minimum, takie największe minimum, a najlepiej pół dnia, jeśli możecie cały dzień. Cały dzień to jest najlepiej. Dążymy do tego, żeby zrobić z tego cały dzień, ale możemy zacząć od dwóch godzin i tak, wiecie, zwiększać. I to, co ja chcę, żeby każda z Was napisała w komentarzu, jaki dzień i od której do której godziny Wy wybrałyście dla siebie, że to będzie dzień Waszego odpoczynku. Dziękuję bardzo. Pa, pa.